Jeśli stwierdziliśmy, że wszystko z rozliczeniem jest w porządku i wydruki wydają się być poprawne, to możemy ten dokument zaksięgować w systemie FK i wygląda to następująco. Opcjonalnie, czyli ta czynność nie jest wymagana, ale zalecamy odświeżanie. Naciskamy Ctrl plus R i odświeżamy pamięć podręczną okna. Następnie z drzewa struktury w zakładce Zasoby wybieram nieruchomość, dla której będziemy księgować rozliczenie liczników. To była cicha. Przechodzimy do modułu Administracja i z menu Funkcje wybieramy pozycję Księguj należności. Skrót klawiszowy FK. Otworzy się okno dialogowe Księgowanie. Z listy w polu Księgowanie wybieramy korekty RL. No, taką korektę właśnie chcemy zaksięgować. Pole data powinno się automatycznie ustawić na właściwy miesiąc rozliczenia, styczeń 2009. Tak, sprawdzamy, jest OK. W polu bazowy termin płatności wprowadzamy bazową datę terminu płatności. Jest to data, na którą będą działały modyfikatory wprowadzone w innych opcjach programu, czyli tam ustawienia indywidualne wspólnoty, tudzież wręcz indywidualne ustawienia właściciela, będą się sumowały bądź odejmowały z tym terminem. Także tutaj ustawiamy bazowy dla wszystkich. Niech to będzie 14 dni. I dodajemy wprowadzoną pozycję do księgowanych dokumentów, klikając na dodaj. No i teraz widzimy, tutaj jest ten dokument. I jeśli tylko ten dokument chcieliśmy zaksięgować, to przechodzimy do pola hasło F12, wprowadzamy je i klikamy na przycisk zatwierdź. Dokument został zaksięgowany. Teraz sobie podejrzymy. Powinien tutaj gdzieś być. Jest. Jest tutaj widoczna korekta.
Możemy oczywiście wydrukować sobie teraz ten dokument, czyli zaksięgowane rozliczenie, korzystając z zakładki dokumenty w oknie wydruków. Jak sobie weźmiemy teraz naliczenia, nawet nie musimy brać naliczenia, ponieważ drukujemy dokument zaksięgowany, czyli wybieramy po prostu dokument, to widzimy tutaj z pola naliczenia jest dostępne rozliczenia styczeń 2009 i to są rozliczenia liczników. Więc sobie wybieramy i możemy sobie podejrzeć ten dokument, jak on będzie wyglądał. To jest wszystko analogicznie, tak jak to miało miejsce przy niezaksięgowanym. I widzimy, jest tutaj już nagłówek, rozliczenie, korekta. I wygląda to bardzo podobnie. Z tą różnicą oczywiście, że jest to już zaksięgowany dokument.